Co to? Same promki. Zobaczcie tam do końca w Lidlu. O, zobaczcie, w Lidlu też pojawiły się już cebulki kwiatowe. Gdzie to jest jakaś cena? Różne, różne. Ostatnio pokazywałam w Action. To jest akurat, no nie wiem, nie znam się, ale różne, zobaczcie. Jaka jest cena tych cebulek? Dobra, nie widzę. Jest tylko cena nasion 2,49 tutaj tych, ale to już ostatnio widzieliśmy. Dobra, to przecież przyjechały cebulki jak coś. Idziemy na koszyczki. Koszyczki są, one wlazą w dział dla panów, taki bardziej sportowy i dla dzieciaczków. No to nie, to idziemy z drugiej strony, co? Idziemy z drugiej strony. W ogóle jest dużo cenówek taniej w Lidlu. Zobaczcie, jakie promki, minus 20% na dziale sportowym. Akurat tutaj jest wałek fitness, ten tutaj. Ale i kamizelki obciążeniowe też minus 20%. Okej, i o, i nawet mamy akcesoria karnawałowe. <laughs> 2,50. Co tu mamy? No tak, bo dzisiaj ostatnia sobota karnawału. O, ja zapomniałam. Idziecie gdzieś? Gdzie się bawicie? Piszcie. No nie. Jakieś, co to jest? Jakieś napisy? Girlandy w sensie? No okej, wszystko na promce. 2,50 teraz. Minus 49%. <laughs> Ekstra. Tak, wysyp cenówek taniej w Lidlu. Zobaczcie, minus 52% mata do zabawy z koszem. Już wyszłam z działu dziecięcego, żeby nie było. Tutaj po prostu jest jeden kosz, gdzie są dostępne tematy. No dobra. A to co to jest w ogóle? O, takie bransoletki. To było co było? To było na walentynki, czy co? Rozglądam się za ceną, ale nie widzę tutaj. Nie podniosę telefonu, bo tu ludzie spacerują z wózkami. Wiadoma sprawa. Takie plecionki, no nie? Ta. Nie mam ceny, dobra, nie podam. Nie mam. Ach. Ale to też wszystko na promce. Pościel flanelowa 220 na 200. 50 zł taniej. Teraz można sobie wyrwać za 59 zł. W takim kolorze jak coś. Już pokazywałam na przeglądzie świątecznym. Dobra, idziemy. Ręczniczki Frotel również na promce, minus 24%, 12 zł, 30 na 50, dwie sztuki. Różne kolorki.
O, jest okazja, zobaczcie, żelazko parowe za 29 zł teraz, 41% taniej, 1740 W. Okej. Szczotka lub trzonek 9 zł, 39% taniej. Ale co to za szczotka? Ta szczotka. 9 zł? Nie, to jest mop płaski 39. Ale czekajcie, bo coś fajnego tu wyczaiłam. To jest organizer łazienkowy, minus 41%, czy tam powyżej jest cena? 29 zł teraz. Przed przeceną 49,99, a teraz 29. Zobaczcie. Na promce. Czyli taniej w Lidlu, nie? To jest te okazje. Dwa zostały. Jak komuś pasuje do wystroju, no to jest fajna okazja, nie? Okej. Szybkowar 50 zł taniej. Teraz 199 zł. Tefal. Parowar również 50 zł taniej. 129 zł. Aha, to jest ten kij trzonek. 9 zł. Dobra. <laughs> Jesteśmy w domu. <laughs> Okej. No to jest ten parowar. 800 W. Okej. Koc polarowy, nie na promce, ale cena atrakcyjna, 12 zł. Takie wiosenne kolorki. A wymiar 130 na 170. Zobaczcie, jakie ładne kolorki. Prześcieradła również na promce, minus 46%, 24 zł. Teraz 90 na 100 na 200. Co to? Same promki, zobaczcie tam do końca w Lidlu. No nie, szykowała się jakaś wyprzedaż. Nie dotarłam na tą wyprzedaż. Ale jestem chociaż teraz. Ręczniki. Gdzie to jest cena tych ręczników? Ręczniki 50 na 90, 36% taniej, 19 zł teraz. I również 19 zł teraz ręczniki 70 na 140. Czyli niezależnie od wymiaru, ten mniejszy czy większy, za 19 zł teraz można sobie wyrwać. No okej, takie kolorki jeszcze, nie? A co to taki tani nawilżacz powietrza? Minus 80%, 5,99. Gdzie to jest w ogóle? To jest to? Nie, to jest... Tak, to jest to. No, nieźle. Mega okazja. A i tutaj w ogóle nakładki na schody, zobaczcie. 84 zł teraz, minus 37%, 15 sztuk.
Gdzie to jest jakiś wymiar? To jest wymiar jak coś, nie? Tylko jeden kolor? Chyba tak. Tak, taki brąz jak gdyby. Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że tak. Przenośna konsola jakaś, ale to chyba nie tutaj. Okej, co tu jeszcze? Bambusowa deska 23 zł. Z takim uchwytem do zawieszenia. O. Okej. Koszyczki 19 zł. Znamy tę pozycję, nie? Czyli to jest taka wyprzedaż, słuchajcie, w Lidlu. Czyli ona nadal trwa. Szelki dla psa 25 zł, minus 28% taniej. Aha, tu są te szelki. Zastanawiałam się, co to jest. Moi, takie duże te szelki, nie? Takiego chyba psiura wielkiego. A tu są takie mniejsze. No dobra. Jakiego macie pieska? Piszcie. Małego? Dużego? Jaka rasa? I kijki. To jest ten, jak to się nazywa? Zapomniałam. 69 zł. Tych spacerów z kijkami, nie? Okej, narzuta na łóżko 34 minus 43% teraz. Zobaczcie. A wymiar 200 na 220. Taki pomarańczowy, ewentualnie taki kremik. Roleta prysznicowa 29 zł. To jest to tutaj? Takie tanie? 63% taniej, tak, bo jedna jedyna została. Jak coś, można w innym Lidlu poszukać, nie? Okej. Dobra, pominęłam tutaj jeszcze coś. Co to jest? Jakiś grill? Nie, co to jest? Folia tablicowa to jest to. Aha. 9 zł teraz, minus 54% taniej w różnych kolorach. A to nie wiem, jakieś naczynie takie, wiecie, jak to się nazywa? Jejku, brakło mi słowa, serio? Żeliwne, jejku, naprawdę. O, i zestaw noży w ogóle, jakiś tutaj taki duży.
Українському стилі у Лідлі.
Też na promce, nie. Zestaw nie, 49 zł.
На вас чекають смачні млинці,
Okej. I tu coś jeszcze jest, ale nie wiem, co to jest.
йогурт до смаку гірчиця, майонез, кетчуп та кінзу.
Kołdra pikowana, minus 26% taniej, 44 zł teraz.
Запивати пропонуємо чаєм прямо з Дніпра.
Okej.
Скуштуйте смаколики.
Albo 49. A czym się różnią? Pewnie delikatnie wymiarem, nie?
Nakładka na materac 140 na 200, również na promce 50 zł taniej, 109 zł. I ładna pościel dwustronna, takie łapacze snów 70 na 81 poduszka i rozmiar 140 na 200. Również na promce minus 32%, 37 zł. Ach, same okazje w tym Lidlu, ja nie wiem, naprawdę. Fajnie, fajnie, fajnie. Zobaczcie, same czerwone, pomarańczowe cenówki. Nie mogę tam bardziej przesunąć, bo tam pani układa towar. Dobra, tu mamy lustro, więc to też jest pewnie na promce. Tak, spodnie narciarskie minus 40% taniej. 44,50 teraz. Okej. Sprzęt, czyli sanki. Czemu to nie jest na promce? 169 zł albo sterowane. To jest to samo, dziewczyno. <laughs> Można sobie wybrać. Okej, piszczy. Piszczy. A niebieski? Piszczy. Okej. Gogle narciarskie również na promce. 47 zł, minus 21%. O, drapak dla kota 49,90, ale to już nie jest na promce, ale to jest w ogóle jakiś, nie wiem, dzień kota się szykuje, czy co, zobaczcie, wszystko dla kociaków. Ach, kocham koty. Kocham i uwielbiam. 15,99. I nie, dla piesków też jest jakieś miseczki składane. Tak? Nie, to jest piłeczka. Niezależnie jakie akcesoria tutaj sobie wybierzemy. 15,99. Wszystkie w jednej cenie. Dobra. Blender ręczny 119, już nie na promce. Coś takiego. I pudła. Ach, ta nie wiadomo co w tych pudłach, co w tych pudłach. <laughs> Pewnie coś fajnego. Dobra, jest jakaś super cena, masażer ręczny. 69,90. O, jakby nie miał kto, to można się samemu wymasować. I od razu jeszcze fajne widzę miseczki, zestaw pojemników 19,99. Ile tu ich jest? 4 sztuki. O, fajne są te torby termiczne. Ja już je ostatnio na nie gdzieś trafiłam, ale nie wiem, czy to było w Lidlu. Dosyć pakowne. I tu oczywiście mamy te pojemniczki również za 59 zł, 59,90 dokładnie. Okay. Ładny kolor w ogóle. Do zestawu jeszcze możemy sobie kupić termos obiadowy też w takim kolorze. O, tak się prezentuje, 49,90. Fajne. A nie, jeszcze jest taki kolor, zobaczcie. Fajne, fajne, fajne. Dobra, idź babo, rób zakupy. Aha, do tego jeszcze jest łyżeczka składana, zobaczcie. O ja, i to jest ekstra. To jest ekstra. W ogóle są jakiś zestaw wacików, gąbeczek 12,99. Ja kupuję takie zestawy w Action. Chociaż ostatnio nie spotkałam ich, a tutaj takie, o, takie łaski malutkie. No ciekawe. Miałeś, piszcie.
I szafka, taki półsłupek, tak tu podają, 49,50 minus 50%. Zobaczcie. Taka łazienkowa? Chyba ogólnie, nie? Można. Lustro ścienne 119. Coś takiego. Ok. No i tutaj nic takiego. Idziemy dalej. O, jeszcze kuferki kosmetyczne. Super cena 69,90. Srebrne i czarne. Mam ochotę zajrzeć, ale boję się, że jak tutaj cyknę, to za chwilę tam cyknie i wszystko się, że tak powiem, przewróci. Także nie cykajmy. Te wróciły panele świetlne LED 189 zł. Ja już jakieś pokazywałam, nie wiem, czy to jest to samo, ale patrzę za wymiarem, nie widzę. O, serduszkowa pościel, czy ona jest teraz na promce? Nie, trzymają cenę. Ona jest ekstra pod walentynki. 99 zł. Mocno po walentynkach, ale można sobie tak po prostu bez okazji w takich serduszkach spać, to nie? <laughs> Dobra. I tym akcentem żegnam się z wami. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Pamiętajcie, zostawcie coś po sobie, komentarz, like, subskrypcję, tak żeby dostać powiadomienie o kolejnym przeglądzie. Przeglądy teraz codziennie, także warto wpadać i zaglądać. Te ławki też pokazywałam. 199 ze skrzynią. Dobra, idź babo na zakupy. Idę. Jeszcze dozownik automatyczny wpadł mi w oko. Fajny. 49,99. O. Może ja bym to chciała. Gdzie to jest PL? Fajne, to dobra, muszę sobie otworzyć. Rozłączam się. Cześć. Dobra, już się połączyłam na chwilę, bo zobaczcie, jakie pojawiły się fajne sukienki dzianinowe. 49,99. W takich kolorkach. Długie, długie, długie. No nie takie długie. Takie minióweczki. Nie, nie, tak do kolanka spokojnie. Zobaczcie. I bluzy, ładne kolorki, takie wiosenne. I one są na promce, słuchajcie dziewczyny, 39,99. Ocieplane. Okej. Żeby zakupy, ale tak mówię, jeszcze pokażę, bo fajne. 54,90. Ale to na ciuszki sobie przyjdziemy kiedy indziej. No, tradycyjnie zabrałam sobie gazetkę, ale gazetkę przejrzymy sobie w samochodzie, bo tu dużo ludzi dzisiaj. Także dzisiaj sobota. Nie wiem, czy ja puszczę ten filmik jutro, czy w poniedziałek. No nie wiem, bo trochę dzisiaj przeglądów planuję zrobić. Także niezależnie kiedy usłyszycie, życzę Wam przyjemnego weekendu albo szybkiego poniedziałku, a gazetkę dogram na koniec.